Witamy Państwa bardzo serdecznie na prezentacji nowego modelu Jura X dziesięć z linii profesjonalnej. Wyciągnęliśmy już ekspres z kartonu, a w zestawie razem z urządzeniem pojemnik do czyszczenia systemu mlecznego, jeden filtr do wody, Welcome Pack, w którym znajdziemy środek do czyszczenia systemu mlecznego, dwie tabletki czyszczące, wężyk do mleka z dwoma końcówkami wymiennymi, papierek do badania twardości wody oraz klucz do zamykania pojemników, a także karty gwarancyjne, instrukcje obsługi i inne dokumenty związane z urządzeniem. W zestawie dodatkowo taca, kratka do tacy ociekowej, którą montujemy w wyznaczonym miejscu. Tak prezentuje się ekspres Jura X dziesięć w pełnej okazałości, następca modelu Jura X osiem. I za moment opowiemy o tym, jakie nowe funkcje i zastosowania znajdują się w tym modelu. Po podłączeniu do kontaktu uruchamiamy urządzenie. Pierwszym krokiem będzie wybór języka. Następnie ekspres poprosi nas o zbadanie i wprowadzenie twardości wody. Do zbadania twardości wody używamy papierka lakmusowego, który jest w zestawie, zanurzając go na sekundę w wodzie i odczytując po minucie. Na sekundę zanurzamy papierek i po minucie odczytamy wartość. Według opisu na opakowaniu papierka twardość wody u nas wynosi mniej więcej dwanaście stopni. Wprowadzamy twardość na ekspresie i zapisujemy. Kolejnym krokiem jest napełnienie zbiornika wody i włożenie filtra, który również znajdował się w zestawie.
Ekspres Jura X dziesięć z pięciolitrowym zbiornikiem na wodę, półkilowym pojemnikiem na kawę ziarnistą, aż trzydzieści pięć wyborów napojów, funkcja Extra Shot, funkcja Cold Brew, funkcja One Touch Lungo, funkcja One Touch Cappuccino. To wszystko w tym modelu. Zaczniemy klasycznie od przygotowania espresso. W zestawie z ekspresem dołączony jest również wężyk do przygotowywania kaw mlecznych. W celu podłączenia wpinamy go w prawą część wylewki kawy, a drugą końcówkę umieszczamy bezpośrednio w kartonie z mlekiem lub w chłodziarce. My na potrzeby filmu użyjemy chłodziarki Cofix P M C dziewięć. Wężyk do mleka wprowadzamy do chłodziarki, a następnie bezpośrednio do kartonu.
Przygotujemy teraz latte macchiato, ale zanim pokażę Państwu, jak skonfigurować napój. W modelu X dziesięć przytrzymujemy dłużej przycisk, który chcielibyśmy skonfigurować. Następnie do wyboru mamy ustawienia produktu lub przeniesienie go na ekranie. Wybieramy ustawienia produktu i kolejno możemy edytować moc kawy, ilość wody w napoju, to znaczy ilość kawy, temperatura, skala jak zwykle w Jurze trzystopniowa, ilość mleka w latte macchiato oraz ilość spienionego mleka. Dodatkowo pauza, która służy do rozwarstwienia się mleka w napoju oraz nowość, funkcja cold brew i extra shot, o których więcej powiemy później. Temperatura mleka oraz dodatkowo temperatura pianki mlecznej. Zapiszemy i sprawdzimy, czy takie ustawienia pozwolą nam na przygotowanie idealnego latte. Wybór zapisujemy po wprowadzonych korektach. I tak prezentuje się, proszę Państwa, latte macchiato z ekspresu Jura X dziesięć. Rewelacyjnie spienione mleko, idealne warstwy, napój jak ze zdjęcia. Innowacją wśród ekspresów profesjonalnych jest oferowany przez Jurę X dziesięć system przygotowywania kaw cold brew. Aby przygotować taką kawę, wchodzimy na głównym ekranie lewym dolnym przyciskiem w dodatkowe menu i mamy tutaj do wyboru cold brew oraz extra shot. Wybieramy cold brew, zapisujemy i przy każdej kawie pojawia nam się piktogram śnieżynki. Powolna ekstrakcja cold brew, czyli kropelkowanie, pozwala na przygotowanie cold brew już nawet w półtorej minuty. Zazwyczaj przygotowanie cold brew w kawiarni zajmuje nawet kilkanaście godzin. Model X dziesięć wyposażony jest również w dodatkową wylewkę do wody i umożliwia przygotowanie dwóch americano jednocześnie.
W tym celu wciskamy guzik przypisany do napoju dwukrotnie szybko. Model X dziesięć ma możliwość przygotowania zarówno dwóch kaw czarnych, jak i dwóch kaw mlecznych naraz, takich jak cappuccino czy latte macchiato. Aby wejść do menu serwisowego ekspresu, przytrzymujemy dłużej prawy dolny przycisk. Jest to kokpit, na którym ekspres informuje nas o koniecznych czyszczeniach, które musimy wykonać. Dla przykładu tutaj, tutaj musimy wykonać czyszczenie systemu mlecznego, ponieważ wykonaliśmy już jedną kawę mleczną. Czyszczenie systemu mlecznego pokażemy Państwu w końcówce filmu. Wykonujemy je każdorazowo na koniec dnia, jeżeli przygotowywaliśmy kawy mleczne. W menu po lewej stronie znajdują się wszystkie procesy czyszczenia. Po kolei płukanie, czyszczenie systemu kawy, odkamienianie ekspresu, również wspomniane już czyszczenie systemu mlecznego. Jest też pasek postępu i system wymiany filtra oraz dodatkowe informacje. Zielony przycisk przenosi nas do ustawień programowania ekspresu. Kolejno zalecamy ustawienie automatycznego wyłączania na cztery godziny, co pozwoli mniej eksploatować ekspres. Funkcja nazwy produktu domyślnie jest włączona. Jeżeli ją wyłączymy, produktu, na produktach zostaną tylko piktogramy, nie będzie pod nimi nazw. Możemy również zmienić twardość wody i jednostki. Dodatkowo wybrać język lub przywrócić ekspres do ustawień fabrycznych. Przy przewożeniu urządzenia przydatna również jest funkcja opróżnij system. Dodatkowo możemy w tym urządzeniu zablokować konkretne napoje. Jeżeli nie chcielibyśmy, aby w naszej ofercie znajdowała się pianka mleczna, możemy wyłączyć ten produkt i nie będzie on widoczny na ekranie. Dodatkowo możemy zablokować i wyłączyć możliwość ustawień jednorazowych w ekspresie, aby podczas robienia kawy użytkownicy nie przestawiali wartości. Możemy wyłączyć również możliwość ustawień produktów.
Dodatkowo w menu konserwacyjnym po kliknięciu w informacje znajdziemy również liczniki, licznik dzienny, łączny licznik kaw oraz licznik wykonanych czynności konserwacyjnych. Licznik dzienny każdorazowo możemy resetować. Pokażemy Państwu jeszcze proces czyszczenia systemu mlecznego. W zestawie otrzymaliśmy taki pojemnik, który umieszczamy na kratce tacy ociekowej. Do pojemnika wlewamy piętnaście mililitrów płynu. My zalecamy płyn Cofix Cappuccino Cleaner. Uruchamiamy proces, a ekspres sam doleje nam wody, sam przepłucze system mleczny. Musimy jeszcze jedynie przełożyć wężyk do plastikowego pojemnika. Po zakończeniu czyszczenia demontujemy pojemnik, a ekspres jest gotowy do dalszej pracy lub do wyłączenia. Przy wylewaniu wody z tacy należy pamiętać, aby wylewać ją prawą stroną, w miejscu, gdzie nie ma czujników poziomu wody. Jeżeli jesteście Państwo zainteresowani zakupem tego typu sprzętu lub macie jakiekolwiek pytania, zapraszamy serdecznie do kontaktu. Na ekranie wyświetla się numer telefonu i adres mailowy. Odpowiemy na wszystkie pytania, doradzimy sprzęt dla Państwa firmy. Życzymy smacznej kawy i zapraszamy serdecznie.